W tym poradniku przedstawię wam 40 ciekawych budowli, takich jak nowe rodzaje ścian, o których nie wie 98% graczy, 4 różne sposoby na zbudowanie windy, budowle obronne, które obronią waszą bazę nawet jak będziecie AFK, a także różne patenty do budowy domu czy wystroju wnętrz i wiele więcej rzeczy, które przydadzą wam się w grze. Podziękowania za wszystkie oceny filmu i 100 tysięcy subskrypcji, które udało się osiągnąć na kanale, a teraz zaczynajmy. Zacznę od pokazania wam taniej i prostej windy. Wystarczy, że wyłupiecie kawałek podłogi i przyczepicie tyrolkę do dachu, po czym na dole przyczepicie jej drugi koniec. Możecie w ten sposób szybko przemieszczać się w górę, jak i w dół. Polecam z tego skorzystać, szczególnie jak macie wysokie budowle. Kolejną rzeczą będzie farma ptaków, która działa na takiej samej zasadzie jak pokazywałem w pierwszym The Forest, czyli stawiacie pionowo bale, po czym przyczepiacie powiedzmy po 3 karmniki z każdej strony. W ten sposób możecie zbierać z nich pióra lub po prostu upolować ptaki, gdy będzie brakowało wam jedzenia. Teraz pokażę wam, jak zbudować trampolinę, która może wam służyć za windę lub mieć dowolne zastosowanie. Wystarczy, że postawicie 3 kłody w linii, a potem 3 następne obok nich i połączycie je ze sobą od góry. Możecie też dobudować schody, żeby mieć łatwe wejście i stawiacie dwie plandeki obok siebie, a stając pomiędzy nimi wyrzuci was wysoko w powietrze. Jeżeli nie podobają wam się panele słoneczne na dachach, to pokażę wam alternatywną wersję generatora prądu. Wystarczy, że zbudujecie przed domem 1-2 dachy, które nie muszą być wyższe niż na połowę wysokości bali i postawicie na nich panele słoneczne. Tylko jedna istotna uwaga ode mnie, najlepiej zacząć budowę od rogu waszego domu, po którym będziecie chcieli poprowadzić prąd, bo jak zaczniecie od budowy paneli, to potem możecie mieć problem z połączeniem konstrukcji. Widzicie teraz prostą konstrukcję obronną mojego pomysłu, którą koniecznie musicie wybudować u siebie. Wystarczy, że zbudujecie dwustronną skośną podłogę i przyczepicie do niej najwięcej kolców jak się tylko da. Przeciwnicy sami będą nadziewać się na pułapkę, jednak możecie wejść na nią od boku i wtedy będzie jeszcze skuteczniejsza. Nawet jak najadą na was mutanty, to wystarczy, że tu ustaniecie i nie będziecie musieli nic robić. Windę ze skorupy żółwia możecie kojarzyć, bo pokazywałem ją już na filmie ze studni w Sonsie, ale jak ktoś jeszcze nie wpadł na takie zastosowanie, to polecam, bo to druga najlepsza winda zaraz po tej z pistoletu linowego. Że możecie stworzyć stojącą lampę jak w pierwszym The Forest, nawet jest pokazany jej projekt w książce, ale pokazuję to, bo mało osób z tego korzysta. Wystarczy wbić patyk w ziemię i obudować kamieniami, a następnie nałożyć na niego szmatkę oraz czaszkę i w ten sposób macie stojącą lampę, która będzie palić się w nieskończoność.
A jak chcecie coś bardziej niestandardowego, to możecie połączyć ze sobą patyki w kształt lampy ulicznej. Potem tylko dodajecie lampkę z czaszki i powstanie fajna, nietypowa lampa. Możecie w ten sposób stworzyć wiele niestandardowych rzeczy, ogranicza was tylko wasza kreatywność. Jeżeli szukacie pomysłu na mały, bezpieczny i ciekawy domek, to polecam wam stworzyć dom nad ziemią, do którego wejście będzie tylko za pomocą liny, tyrolki lub innej windy, z której skorzystacie. W takim domu zmieścicie wszystko, co potrzeba i nie musicie budować go przez milion lat. Tylko pamiętajcie wyłączyć burzenie w opcjach lub zbudować solidną obronę na dole, bo wystarczy zniszczyć podpory chaty, żeby cały dom się zawalił. Co prawda na razie w grze nie da się oswoić kanibala ani mutanta, ale jeżeli macie wyłączone burzenie, to możecie przygotować małe więzienie, a następnie sprowokować oponenta i zamknąć go, gdy będzie w środku. I w ten sposób macie własnego słodkiego pupila, który zostanie z wami nawet po zrestartowaniu gry. Analogicznie do poprzedniego pomysłu możecie zamknąć w ten sposób Virginię przed bazą, żeby jej broniła, tylko zostawcie jej otwarte okna i obudujcie kolcami, żeby kanibale nie miały łatwego dostępu, a jak macie wystarczającą obronę, to możecie ją zamknąć na przykład w kuchni lub jak jesteście psycholami, to w piwnicy, ale pamiętajcie, że jak się oddalicie na większą odległość, to po kilku godzinach w grze Virginia i tak się do was przeteleportuje. Teraz pokażę wam dwa nowe rodzaje ścian, których najprawdopodobniej wcześniej nie znaliście. Wytłumaczenie zajmie chwilę dłużej i muszę też zaznaczyć, że to nie jest projekt mojego autorstwa, tylko z angielskiego filmu na kanale Bastio, który podesłali mi widzowie. Zaczynacie od zbudowania konstrukcji, którą widzicie teraz na ekranie, dzięki której będziecie mogli stawiać równolegle kłody w bliskiej odległości. Następnie z jednej strony stawiacie pionowe kłody, a z drugiej strony skośne belki. W ten sposób możecie połączyć konstrukcję, a kłody z ziemi nie będą wam więcej potrzebne. Stawiacie deski tak, jak chcielibyście zbudować rampę, a kolejnym krokiem jest postawienie dużych kłód na łączeniach, dzięki czemu rampa zamieni się w nowy rodzaj ściany. Teraz dopiero możecie ewentualnie zdjąć deski i obrócić je w drugą stronę, żeby powstał drugi rodzaj ściany. Jeżeli nie jesteście najlepszymi strzelcami, to możecie zbudować podobną strzelnicę do tej, co widzicie u mnie. Fajnie nadaje się do trenowania strzelania z łuku, a wy możecie poprawić swoją celność. Jeżeli często transportujecie kłody tyrolką i denerwuje was, że rozwalają się oraz gubią w okolicy, to polecam wam zbudować prosty budynek o rozmiarach 2x2, który wypełnicie magazynami na bale. Od teraz wszystkie kłody, które wyślecie, będą wpadały do pojemników lub ewentualnie zatrzymają się w ścianie. A jeżeli ścinacie drzewa na nierównym terenie, to polecam wam poświęcić kilka kłód na zbudowanie stoperów, dzięki którym jak będziecie ścinali drzewa, to kłody będą się o nie zatrzymywać, co pozwoli zaoszczędzić wam więcej materiału, a także nie będziecie musieli biegać i szukać kłód po krzakach.
Kolejną rzeczą, którą warto zastosować do obrony bazy, są pułapki z mołotowem. Rozstawiacie je jednorazowo pod swoimi murami, a jedna taka pułapka wystarczy na załatwienie nawet kilku kanibali. Ale najlepsze jest to, że w odróżnieniu do pierwszej części gry tutaj możecie odnawiać pułapkę za darmo, bez marnowania kolejnych mołotowów. Co według mnie sprawia, że jest to aktualnie jedna z najlepszych pułapek w grze. Jak jesteśmy przy pułapce Mołotowa, to znalazłem dla niej jeszcze jedno fajne zastosowanie. Wystarczy, że z jednego kawałka podłogi wytniecie 3 deski i ustawicie wspomnianą pułapkę pod spodem. Jak będziecie mieli jakieś ciała do przepalenia, to wystarczy, że wrzucicie je na pułapkę, a one zamienią się w kości. Co prawda moglibyście po prostu zrobić ognisko, ale trzeba je co jakiś czas odbudować, pilnować ognia i tak dalej, więc warto zbudować takie krematorium po prostu dla wygody. Jeżeli budujecie w swoich domach wyłącznie proste ściany, to warto pomyśleć nad rozbiciem bryły, chociażby poprzez budowanie wystających balkonów, którego małą prototypową wersję teraz widzicie. Wystarczy, że postawicie normalne kłody i wyznaczycie za ich pomocą kształt balkonu, potem tylko za pomocą połówek ustawiacie zastrzały, a wcześniej postawione kłody będziecie mogli usunąć. Dokańczacie balkon, robicie jakieś barierki i gotowe. Ja stworzyłem mały pokazowy balkon, ale wy oczywiście możecie rozkminić większe i ciekawsze pomysły. Kolejny pomysł jest mało wymagający, ale ma duże zastosowanie. Wystarczy, że ustawicie pułapki sprężynowe po dwóch stronach palisady. Jak podczas najazdu będziecie musieli się wycofać, żeby się wyleczyć lub uzupełnić amunicję, to wystarczy, że przelecicie przez płot, a kanibale zostaną po drugiej stronie. Jak spodobał wam się pomysł z więzieniem dla kanibali, to polecam również obudować całą ich wioskę palisadą. W ten sposób możecie stworzyć swoje własne zoo i obserwować sfrustrowane kanibale z bliska. Tylko w miarę możliwości postarajcie się nie dobijać wrogów, chociaż i tak z czasem powinni ponownie pojawić się w wiosce. Elementy budowli kanibali możecie też wykorzystać w swojej bazie, tylko ich domów nie da się przestawić, więc musicie budować się przy ich budynkach. W moim przypadku akurat było dużo łatwiej, bo po jednej z aktualizacji twórcy przypadkiem dodali budowle idealnie dopasowane do mojego podwórka. A każdą z aktualizacji omawiam w pigułce od razu po wydaniu, ale jeżeli któryś update was ominął, to znajdziecie je w playliście na moim kanale. Jeżeli macie problemy ze zdobywaniem pożywienia, to polecam wybudować kilka pułapek na ryby w jakimś większym jeziorze. Są one bardzo skuteczne, bo ryby będą się w nich pojawiały, bez względu na to, czy rzeczywiście jakaś ryba wpłynie do pułapki. Sporo osób dalej nie wie, jak zbudować most, dlatego myślę, że warto o tym krótko wspomnieć. Wystarczy rozstawić dwie liny pomiędzy konstrukcjami, a następnie wypełnić most za pomocą desek. I bez znaczenia, czy budujecie most na tym samym poziomie, czy chcecie go poprowadzić w górę, na przykład jako wejście do domku na drzewie.
Że możecie budować totemy kanibali, jednak dalej dużo graczy z nich nie korzysta lub nie rozumie, jak działają. Jeżeli kanibal znajduje się w pobliżu totemu, to zawaha się przed zaatakowaniem gracza, a po chwili zacznie nawet uciekać. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak dużo kanibali znajduje się w grupie, ale też im więcej kończyn będzie na waszych totemach, tym większa szansa, że kanibale się wystraszą. Niedawno wprowadzono do gry zmianę, przez którą po przejściu gry wielki demon może najechać na waszą bazę. Poza wcześniej pokazanymi budowlami obronnymi polecam wam zbudować jedną wielką wieżę, a w moim przypadku akurat zamek. Najlepiej wzmocnić ją dodatkowymi kolcami na ścianach oraz pułapkami z mołotowem pod spodem. Im wyższą wieżę zbudujecie, tym lepiej, bo boss potrafi skakać naprawdę wysoko. Wielu graczy nie ma pomysłu na zbudowanie dachu, dlatego pokażę wam fajny patencik. Wystarczy, że będziecie stawiali coraz mniejsze kawałki drewna, a na koniec dołożycie do nich dwie skośne bale. Analogicznie robicie po drugiej stronie, a potem tylko wypełniacie dach deskami i w ten prosty sposób powstanie ciekawe wykończenie dachu. W pierwszym The Forest mieliśmy projekt wieży, która była bardzo przydatna do startowania lotu lotnią. Tutaj takiego projektu nie mamy, więc warto wybudować ją sobie samemu. Fajnie pasuje tutaj też pułapka sprężynowa, która dodatkowo zwiększa wysokość, a korzystając z wieży złapiecie większą prędkość i wysokość, niż gdybyście skakali na przykład z dachu domu, ale też szybciej uda wam się wzbić w powietrze. Sam korzystam z wieży za każdym razem, jak wyruszam na dalszą wyprawę, polecam wybudować ją i wam. Jak już mówimy o pojazdach, to warto wybudować też garaż, w którym będziecie mogli trzymać wózki golfowe, lotnie czy motory. Mój garaż jest akurat połączony razem z wieżą lotniczą i nie muszę chyba wam tłumaczyć, jak macie go zbudować. Jedynie mogę tylko zaznaczyć, że warto postawić podjazd, który ułatwi wjeżdżanie do środka. Jeżeli mieszkacie blisko jakiegoś zbiornika wodnego, to możecie zbudować zadaszany most na drugą stronę. Idealnie nadaje się do niego dach, który pokazywałem wam wcześniej. A żeby most dobrze wyglądał, pamiętajcie dodać barierki oraz budujcie przynajmniej na wysokość jednej bali, żeby można było bez problemu poruszać się w środku. Teraz przedstawię wam dwa powody, dla których warto wybudować bramę nad wejściem do bazy. Pierwszy jest taki, że wygląda to po prostu epicko, a drugi to jej użyteczność podczas najazdu na bazę, gdzie możecie wejść i pozbyć się przeciwników z góry bez potrzeby narażania własnego zdrowia. Teraz pokażę wam fajny i prosty kamienny mur z dodatkowymi flankami. Wystarczy, że będziecie stawiali kamienie do wysokości, na której będziecie mogli przyczepić kłodę do muru. Następnie budujecie kładkę do poruszania się i dowolne wejście, którym mogą być schody, lina lub jakaś winda. Na końcu stawiacie jeszcze dwie warstwy kamieni, a na trzeciej warstwie stawiacie kamienie w co drugim miejscu, dzięki czemu powstaną ładne flanki, które możecie zbudować również na przykład na szczycie wieży.
Jeżeli macie w bazie zwykłe schody, to wybudowanie barierek sprawi, że będą wyglądały lepiej. Wystarczy, że na dole oraz u góry schodów postawicie ćwiartki drewna i połączycie je za pomocą zwykłych bali. Jak widzicie, budowla dużo nie wymaga, a schody wyglądają zdecydowanie lepiej. W grze często zdarza się stracić zdrowie, a lekarstwa nie występują już tak często jak w poprzedniej części gry. Dlatego warto wybudować sobie pokój lub pole uprawne, w którym będziecie hodować rośliny do mieszanek leczniczych oraz energetycznych. Nawet jak będziecie mieli ich nadmiar, to zawsze możecie magazynować je na później. Możliwe też, że w przyszłych update'ach dodadzą więcej mieszanek, więc warto zawczasu się na to przygotować. Jeżeli macie już jakieś budowle, to żeby efekt był jeszcze lepszy, polecam wam połączyć je ze sobą za pomocą ścieżek. U mnie akurat widzicie kamienne ścieżki, ale drewniane też wyglądają mega dobrze i szczerze przyznam, że żałuję, że się na nie nie zdecydowałem. Do tego w pierwszej części gry po ścieżkach biegało się szybciej, także można się domyślać, że podobny efekt występuje i w Sonsie. Jak potrzebujecie jeszcze lepszej obrony w bazie, to przedstawiam wam mój projekt, który nazwałem Ścieżka Zdrowia. Budujecie dwustronne płoty z kolcami w taki sam sposób jak w pułapce, którą pokazywałem wam wcześniej. Początek możecie zrobić szerszy, żeby łatwiej było złapać kanibala do środka, który będzie biegł przed siebie i obijał się o kolce. Dodatkowo ustawiacie po drodze pułapki z mołotowami, żeby podpalały przebiegających przeciwników. Najlepiej, żeby ścieżka prowadziła do otwartej bazy od strony, gdzie najczęściej nadchodzą najazdy. Żeby komputer myślał, że to jedyna droga, aby dostać się do środka i zniszczyć wasz dom. Może nie jest to coś, co bardzo przyda wam się w grze, ale możecie zbudować na podwórku mini pole do gry w golfa za pomocą ćwiartek drewna, które będą służyć jako przeszkody oraz ogrodzenia, żeby nie wypadała wam piłeczka. Akurat u mnie po jednej z aktualizacji na golfie wyrosły trumny, ale mimo to jest to bardzo fajna atrakcja i koniecznie musicie spróbować wybudować to u siebie. Pewnie lubicie budować, ale nie lubicie zbierać surowców, dlatego polecam wam wybudować wielki magazyn, w którym będziecie mogli trzymać patyki, kłody, kamienie i wszystko inne. Jak Kelvin akurat nie będzie miał nic do roboty, to prosicie go o napełnienie pojemników, co zajmie mu kilka dni. Ja swój magazyn akurat wybudowałem w domu, ale polecam postawić wam go na zewnątrz. Raz, że Kelvin będzie mógł szybciej dostarczać surowce, a dwa, że się nie będzie bugował o ściany, co czasami mu się może zdarzyć. W jednej z aktualizacji została wprowadzona brudna woda, przez co jeśli nie przegotujecie jej w garnku, to otrzymacie obrażenia. Ale istnieje jeden sposób na picie wody bez gotowania. Wystarczy, że rozłożycie na tarasie kilka zbiorników na wodę. Woda z deszczówki jest czysta i nie zada wam obrażeń, możecie ją bez problemu nalać do piersiówki lub garnka i zostawić na potem. Także polecam zainwestować w zbiorniki, jeżeli nie chce wam się za każdym razem przygotowywać wody.
Teraz przedstawię wam prosty i wyróżniający się pomysł na płot. Stawiacie połówkę bali, a następnie 3 razy ćwiartki od drewna, po czym dokładacie kolejną połówkę i tak dalej. Plus tego płotu jest taki, że nie rozwala się on tak łatwo jak płot bez wzmocnienia zbudowany z patyków. Na koniec pokażę wam fajny patent na duży, niestandardowy piec, który może się przydać, szczególnie jak dodadzą możliwość wydobywania metalu z jaskiń. Zaczynacie od postawienia po jednym kamieniu na rogach podłogi, gdzie chcecie, żeby stał wasz piecyk. Potem łączycie rogi ze sobą i zabudowujecie podłogę deskami, powiększacie rogi na wysokość 3 kamieni i wypełniacie środek. Teraz wybijacie kamienie, aby powstał dostęp do ognia, dokładacie tyle ognisk, ile potrzebujecie i voila, wasz kominek jest skończony. Na dziś to wszystko, ale jak wyjdą nowe aktualizacje, które dodadzą więcej budowli i kontentu, to zrobię dla was jeszcze jeden podobny film, także subskrybujcie, żeby go nie przegapić i zapraszam was też do sprawdzenia ostatniego filmu, w którym przedstawiam historię miliarderów z Wyspy Kanibali, a także wiele ukrytych szczegółów, które zmienią postrzeganie przez was tej gry.